I w drugą stronę, czyli te osoby też dbają o nas. To też jest bardzo piękna energia i nie musi to dotyczyć tylko miłości związanej z eros, związanej z miłością fizyczną, ale ta też może mieć również oczywiście, tak jak cebula, bardzo wiele warstw, nie składa się tylko z eros. No to co? Rozmarzyłam się, bo takie macie piękne karty raczki, że aż żal kończyć to czytanie. Jeśli ktoś dotrwał do końca, to bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam cudownego nowego roku numerologicznego, realizacji w swoich sprawach dotyczących uczuć we wszystkich dziedzinach życia, które są dla Was ważne, bo uczucia są ważne i emocje, zarówno w życiu romantycznym, jak i w przyjaźni, jak i w rodzinie, jak i w pracy. To, jak ludzi traktujemy i to, jak jesteśmy przez ludzi traktowani, to wszystko gdzieś powinno być ze sobą integralne. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pozdrawiam, pa pa.